Dziewczyna szamana Justyny Steczkowskiej. Akordy, jakie potrzebujemy do utworu: C-moll, F-moll i G-dur. Bicie, jakiego potrzebujemy, to jest to długie, czyli 3 razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry. I połówka tego bicia, czyli 3 razy na dół, raz do góry. I gramy C-moll, całe bicie, F-moll połówka i G-dur połówka. I to mamy w kółko. I tak naprawdę cały utwór gramy tylko na tym fragmencie. Jest tylko jeden taki przerywnik, po zwrotkach jest to byle nie ja. Kapniecie się, to tam między zwrotkami jest po prostu. To tam tak naprawdę macie tylko C-moll, dwa uderzenia i F-moll, dwa uderzenia. Dziewczyna szamana nie zazna nigdy snu. Dziewczyna szamana nie posłucha waszych słów. Rozpalone węgle ciągle chłonie z jego warg. Jak kapłanka diabła chce u stóp szamana spać. I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja wam się spodobała. Na razie trzymajcie się, miłego dnia.